Siemaneczko wszystkim, z tej strony Wik WiktorowskiGracz. Dzisiaj jestem na słuchaweczkach, to już był na wcześniejszym odcinku, ale żeby nie było, że coś lepiej mnie słychać albo coś. Mam mikrofonik, super. I lecimy. Mm. Wpadnijcie na kanał Kamil Trach. Oczywiście wcześniejszy wstęp wam o tym przypomina. No i w sumie nie wiem, co mam mówić, no... Gramy. <laughs> Mm, jest jeszcze jedna rzecz. Jeśli w ogóle będziecie mogli wpaść na kanał Kamil Trach, jest taki problem, bo komputer mu się zepsuł. Nie wiadomo, czy on odzyska swoje konto YouTube, czy w ogóle będzie chciało mu się powracać wszystkie te mody, które stracił. Aha, super. Jezu, tu jest typ. Tak? Nie. Aha. Mhm, z tego da się heada zrobić. Nie. Mhm. Lecimy dur. Dobra.
Jest. S z wami. Git. <clears throat> Może być. Jezu, on ma pewnie z trzysta dziesięć pingu. O Jezu. Aha, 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 on wie. No i <laughs> jak on przeładowywał. Nie wiem, to jest bez sensu. <laughs> Po co ty to kupujesz? Jezu, nie, no Jezu, kur... Ja pierdolę. Nie graj ze mną, wyjdź, wyjdź, będę miał chociaż więcej kasy. Aha, nie no, on przeładowywuje magazynek i u mnie tego nie widać. Nie no, chłopie, nie. Nie chce mi się. Nie chce mi się po prostu z nim grać. On jest taki słaby, że jak ja jak zaczynałem, to jestem dużo lepszy.
No ja, no ja, skąd on mnie, kurwie? Ja pier... Wolę grać rozbrajanie i mieć banowane na pół godziny sojusznika i y, tego i Turka, jak yy, grać z tym, no, nie powiem kim. Jezu, ale on kupuje snajperkę na najgorszą mapę, na, na snajperki. Jezu. Ta mapa jest tylko na snajperki. No jak? No ale ja mu daję heada. Heada. Rozumiecie? Za trzydzieści. Coś czuję, że to przegramy. Nie wiem czemu. Dobra. Help!
Dobra. Uuu, przepraszam, że się nie odzywałem tak długo, ale takie skupienie miałem. Chłop za mną lata z nożem. No, chory człowiek. Chociaż może nie przegramy. U nich jeden czy dwóch ogarnia. Albo dobra. Jak on widzi? Pytanie mam. Jak on widzi? Dobra. No, chłop stoi i się patrzy w ziemię. Nie, no mam downa. No mam downa, mam downa, no idźcie go, zabijcie! <laughs> Jezu! Za chwilę rzucę telefonem w ścianę. To jest rage'owany kur... Y, odcinek. Aha, super. U nas jest dwóch. No i ja takiego flasha nagle dostaję. No skąd on tam się wziął? Skąd? <laughs> Ale... Oni nie umią grać, jeszcze wychodzą. Ja pier... Jezu. No i... Ale on się na mnie nie patrzy! No Jezu, Jezu, Jezu! Jeden porobi dwóch, mówię. Jezu, to jest... To jest... No. Jakim... Jakim cudem on nagle tam się popatrzył?
No jak? Nie no, to jest człowiek. Nie. Nie wiem, czy ja to będę wrzucał. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć na YouTubie. Ten gra z Digla. Ale dobra. Krótko mówiąc, pier... No, powiedziałbym to. Jezu! Za chwilę rzucę tym telefonem. No teraz jakoś mnie nie widzisz. To, co bardziej mnie nie widzi, to, to mnie widzi, a to, co nie ma szans, żeby mnie w sumie zobaczył, to no. Jakoś widzi. Jezu, nie rzucaj mi fleszcza przed łeb. Nie mam amunicji! Jezu! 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 Aż takiego skilla mieć to ja nie wiem. Bij! No. Jaki chłop! <laughs> Nie widział go! Miał go na plecach. <laughs> Dobrze. Wiecie, co ja właśnie robię? Ja ich na I Q właśnie robię. No Jezu! Co to było? Ej, coś mi piknęło. Tylko nie wiem co. Ale... Jezu, zapier...
Przepraszam was, widzowie. Ale musiałem przerwać. O Jezu, mój chłop mi nic nie pomoże. Okej. Nie musiał. Aha, <laughs> miałem tyle razy, nie chce mi się, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Jezu, tyle razy miałem. Zawsze będę miał pewnie pięć, jak zawsze. No. Ale ja kończę ten odcinek, bo mam rage'a po prostu. Cześć i nara, pozdrawiam.